Siemanko moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku kolejna nowość. Wyszły, moi kochani, multipaki update'owe z kolekcji Topps Match Attax Extra sezon dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery. Mam tutaj dwie sztuki. W środku w takim multipacku mamy czterdzieści dziewięć kart, dwie paczuszki plus paczka z ekskluzywnymi kartami New Transfers plus osiem ekskluzywnych Deadline Day New Transfer i jedna karta limitowana. Tak to wygląda na saszetkach. To jest ta kolekcja, gdzie właśnie mieliśmy te blaszki, karty z kawałkami koszulek. No i co? Zaczynamy! Zobaczymy, czy są identyczne karty, ale raczej tak. Pierwsze opakowanie, dwie saszetki i paczuszka z tymi specjalnymi, ekskluzywnymi kartami. I druga sztuka to samo. Więc najpierw sobie, moi kochani, otworzymy paczuszki, te normalne ekstra. Ciekawe, czy tutaj coś jeszcze fajnego wpadnie w nich, czy nie za bardzo. Pierwsza sztuka. Hakimi, Global Gamer, Paris Saint-Germain. Crowd Connection, Pedri z Barcelony. Następnie Klopp, menadżer Liverpool. Barnes, Away Kit Newcastle. Tunnel View, James Ward-Prowse z West Hamu. Meret, bazóweczka Napoli. Unai Emery, menadżer Aston Villa. Limelight, Schüller z Bayernu. Pitchside, Leandro Trossard, Arsenal. Ta sama karta, ale z Mohamedem Simakanem z Lipska. Kokciu, Man of the Match, Benfica. I ostatnia karta to Moussa Diaby, Kings of Europe, Aston Villa. I druga saszetka.
O, i tutaj coś, kochani, mamy. Będzie chyba Chrom. Mega Boost Hol-, Højlund z Manchesteru United. Julio Enciso Breakthrough Baller Brighton. Assist Master Florian Wirtz z Bayeru Leverkusen. Bazóweczka De Vrij z Interu. Limelight Horan Lyon. Alvarez Away Kit Manchester City. Robert Lewandowski Pitchside Barcelona. Away Kit Hjulmand Sporting. I mamy Ronaldo. Ronaldo na karcie Pro Elite Chrome. Super. Do tego Katoto Limelight z Paris Saint-Germain na, na Krystalu i Lukaku Kings of Europe Roma. Teraz druga strona. I co mamy tu? Hat-trick Hero Vinicius z Realu. Global Gamer Bruno Guimaraes Newcastle. Away Kit Castellanos Lazio. Tunnel View Arnautowicz Inter. Ten Hag, menadżer Manchesteru United. Benrahma Away Kit West Ham. Phil Foden Tunnel View Manchester City. Alguacil, menadżer Realu Sociedad. Z Milanu Assist Master Leao. Pitchside Rodrigo de Paul Atletico. Koopmeiners z Atalanty, mamy bazóweczkę na Krystalu i Van Dijk Kings of Europe Liverpool. I ostatnia saszetka. Breakthrough Baller Aslani z Interu. Lobotka Global Gamer Napoli. Tutaj mamy finał w Londynie. Marsz, bazóweczka Brighton. Limelight Lauren James z Chelsea. Ta sama karta, ale Teresa Abelleira z Realu. Vitinha Away Kit Paris Saint-Germain. Skład Update Zalewski z Romy. Ona Battle z Barcelony Limelight. Skład Update Bonaventura Fiorentina. Mertens Man of the Match Galatasaray i jeszcze raz Galatasaray Icardi Kings of Europe. I zostały nam, moi kochani, saszetki z tymi ekskluzywnymi kartami.
jak one się tutaj prezentują. No i jako pierwsza jest ta limitka Transfer Power. Mamy tutaj na pewno Jadona Sancho. Tu jest Dier, który przeszedł do Bayernu. Henderson z Ajaxu. Tutaj mamy z Interu zawodnika Benfica i West Ham. Następnie karty Deadline Day New Transfer Morgan Rogers z Aston Villa. Następnie Otavio Ataide z Porto. Brian Zaragoza z Bayernu. Hugo Ekitike, Eintracht. Gabriel Paulista, Atletico. Real Betis, Pablo Fornals. Tommaso Baldanzi, Roma. Andrea Belotti, Fiorentina. I teraz mamy kolejne karty. New Transfer Calvin Phillips z West Hamu, czyli tutaj też właśnie ten zawodnik jest. Następnie Vitor Roque z Barcelony. Arthur Vermeeren, Atletico. Sheraldo Becker, Real Sociedad. Lucas Beraldo, Paris Saint-Germain. Eric Dier, Bayern. Sacha Boey, Bayern. Jadon Sancho, Borussia Dortmund. Elif Elmas, Lipsk. Borja Iglesias, Bayer Leverkusen. Jordan Henderson, Ajax. Marcos Leonardo, Benfica. Cyril Ngonge, Napoli. Tajon Buchanan, Inter.
Angelino Roma i z Chelsea Mayra Ramirez. Tak to, moi kochani, prezentuje się, jeżeli chodzi o te karty ekskluzywne, te nowe transfery. Tu otworzymy to drugie opakowanie i tylko sprawdzimy, czy te same karty, ale na pewno. Czyli mamy tutaj transfer Power Limited Edition i po kolei Rogers, Otavio, Brian Zaragoza, Ekitike, Gabriel Paulista, Fornals, Baldanzi i Belotti. No i później Calvin Phillips, Roque, Vermeeren, Becker, Beraldo, Dyer, Boey, Sancho, Elmas, Iglesias, Henderson, Leonardo, Ngonge, Buchanan, Angelino i Ramirez. Czyli zawsze będzie to samo, jeżeli chodzi o te multipaki, więc w sumie wystarczy jeden taki multipack zakupić, żeby mieć komplecik. Ok, moi kochani, no mega cieszę się, że wpadła jeszcze dodatkowo fajna karta X Chrome X Pro Elite Ronaldo. Także dajcie znać, co myślicie odnośnie tych kart na temat e, zawodników. Możecie się wypowiedzieć, czy mógłby ktoś inny być również na e, kartach. Także ja kończę na dzisiaj. Dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!